A to jest oznaka miłości. Jak ja mu wpadłem w oko, nie? Ja muszę perukę taką ubrać blond. Słuchajcie, a samica potrafi być jeszcze 1/3 wyższa. Ja się w tych oczach zakochałem dawno, dawno temu i wierzcie mi, ja czekam zawsze na tą wiosnę, kiedy mogę sobie tam w ich obecności posiedzieć, pozbierać sobie troszkę wypluwek, potem te wypluwki sobie preparować. Ale spójrzcie na to, o jest, mamy drugą. Wow, mamy, panie Krzyśku, wielkie, wielkie dziękujemy.
Stuwa za.
Słuchajcie, kochani, to jest ptak, który naprawdę jest na granicy wyginięcia u nas w południowej Polsce. Jest ich coraz mniej, coraz mniej miejsc, w których mogą sobie wyprowadzać lęgi i tam naprawdę nikt im nie przeszkadza, bo to jest najważniejsze. Więc co?
Powiedz, ile lat szukałeś puchaczy?
Pierwszego puchacza po 6 latach. Kto by się poddał? No, naprawdę, wierzcie mi, 6 lat, a potem jak już zobaczyłem pierwszego, to płakałem jak dziecko. Wierzcie mi, płakałem jak dziecko, siedziałem nad tym wykrotem, nie wiedziałem co robić, czy dzwonić do leśniczego, czy dzwonić do dyrektora, czy do pana Cichockiego, do kogo zadzwonić pierwszego? Zadzwoniłem do żony. <laughs> Ale potem, słuchajcie, oznaczałem to miejsce i no wierzcie mi, to nie było dnia, żebym ja tam wracał, nie wrócił. Każda burza, wyobraźcie sobie, że jak szła burza, ja widziałem na radarach, że idzie burza w tamten rejon, to ja nie myślałem o tym, co słychać u mnie w domu, tylko co słychać u nich. Bo tak mocno trzymaliśmy kciuki, kochani, za to, żeby te lęgi, żeby tam nie dostał się żaden lis, tak, przede wszystkim, żeby jakiś zabłąkany turysta, który poszedł zrobić kupę, a to było 12 metrów od szlaku, który poszedłby zrobić kupę, dlatego mówiłem o tym folderze Krecik stuka w taborecik, nie? Mieliśmy tam pozakładane fotopułapki, które wysyłały do nas zdjęcia i to wszystko było po to, żebyśmy dbali o to, żeby te lęgi nie były absolutnie zagrożone. I kiedy przychodziliśmy tam co chwilę sprawdzać, kochani, jak one się mają, to one rosną w oczach, nie? Jak się dostaje takiego malutkiego podlocika i Marta o tym dokładnie wie, jak z dnia na dzień on rośnie, a my przychodziliśmy tam co tydzień, co 5, co 6 dni i obserwowaliśmy, wiesz co, stary, przecież tydzień temu cię smyrałem poza uszy, a dzisiaj tak się syczysz na mnie. No to, kochani, nie ma nic fajniejszego jak to, że możesz przyczynić się do tego, żeby te ptaszyska miały się dobrze. I wierzcie mi, to jest kawał ciężkiej... To jest Marcina ptaszek jest jakiś taki, powiem wam, ruchliwy. <laughs> I wiecie co, kochani, nie ma nic fajniejszego, więc jak mamy tutaj jeszcze kapkę młodych ludzi, kochani, idźcie na studia, dobrze się uczcie biologii, chemii, matematyki, bo ona się też przydaje, Seba się już nieraz przekonał. I idźcie w tą naszą ornitologię i łaźcie po górach i róbcie to, co my, bo nie każdy może mieć takie biuro jak my, nie, Sebuś?
No i naprawdę można się cieszyć, ale też pokochać te ptaszyska, bo to jest bardzo ważne. Więc słuchajcie, tu jest puszeczka. Z tej strony przyjmiemy kolejkę. Ochroniarz Patryk będzie trzepał tą puszką, a my będziemy się cieszyć z każdej złotówki tam wrzuconej. Ja myślę, że wasze media społecznościowe też się ucieszą, jak będziecie mieć takie piękne, piękne zdjęcia. Więc pana Krzyśka i Igę zapraszamy w pierwszej kolejności. Panie Krzyśku, zapraszamy na zdjęcie. No jak pan stówę tutaj Iga też wrzuciła. Iga, tak? Ja mam Ida, przepraszam, ja mam straszną słabość do imion, ponieważ ja dzieciaków spotykam tysiące na swojej drodze i czasami mi gdzieś ucieka. Ida, chodź, żabciu, a tam mamy mamę, babcię, mamę. Mamę, przepraszam. No myślałem, że tam pani jest, wybaczcie mi, kochani. Zapraszamy mamę i słuchajcie, wchodźcie.